Dobrze. Ugnij bardziej kolana, będzie wygodniej.
Nie, bo się zesram.
O kurwa, dostałem. Wchodzą, wchodzą! Kurde. W korytarzu stał. Szedł schodami zewnętrznymi. Storm, żyjesz? Storm leży, Storm leży. Kajzer, żyjesz?
No.
No nie, Storm.
Kurwa ma. O, są tu!
No, o, osłaniaj mnie, żyjesz? Kajzer? No nie. Rzucam granat.
Nie we mnie!
Za drzwi nie wychodź.
Nie ma mamo!
Oczy dookoła głowy. Weź jakiegoś kałacha.
Dobra, rzucam granat na korytarz, nie wychodź.
Nie, nie rzucaj.
A. Nie rzucam.
O nie. Gdzie jest Kajzer?
Gdybyś mi nie zamknął tych drzwi walonych, to bym przeżył.
A! Coś biorę kałacha. Uważaj drzwi.
Będzie po lewej, będzie wchodził od boku.
Ale oni biegają, ja pierdzielę. Żyjesz?
Ta, ale będzie chyba od boku wchodził, bo pobiegł tam na balkon.
Ta, zabiłem go. Wbiegł na mnie, kurwa, jak dziki.
Okej. Nie mam ammo, wbiega jeszcze jeden. Nie mam.
Żyjesz? Storm, cały! Choroba.
Żyję, żyję, ale nie mam ammo, musisz mi pomóc.
Możesz włazić, osłaniam korytarz.
Dobra, okej. Oni są na zewnątrz, na blisko.
Czekaj, przeładowuję.
Dobra, dobra.
Leć, dawaj.
Otwieram drzwi.
Na balkonie jest.
Dobra.
Kurwa, przeładowuję.
Biegnę, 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 biegnę.
Uważaj, na korytarzu jest.
A, osłonię cię, osłonię cię, osłonię cię.
Co ty robisz? Padnij.
Osłonię cię. Żyj.
Kurde.
Dostałem, ale żyję.
Krwawie, ty się za torniketu i potem ja muszę.
Dobra. To ja ciebie ogarnę. Ty osłaniaj.
No dobra, zamknę tylko drzwi. Bo oni potrzebują pół sekundy na otworzenie ich.
Daj mi przejść, daj mi przejść. Do przodu podejdź. A, to jest nade mną.
Żyjesz? Jezus!
Tak!
Dobra, masz, dobra.
Dobra, daj mi przejść. Ja po broń muszę iść. Gdzie to jest jakaś broń? Tu.
Cokolwiek weź z nich. Musisz mnie załatać, bo ja zaraz wykrwawię się.
Jezu, tu jest jeden magazynek, no dobra. Chodź tu do tego, chodź. Klimann, gdzie jesteś?
Jestem tutaj.
Dobra, chodź, chodź, szybko, szybko, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Do tyłu, na maksa, na maksa, na maksa. Dawaj, bo tu nie ma balkonu. Tutaj nie wejdą inaczej.
Cudem ocalałem.
Jakim cudem?
Wypiłem własne siki.
A! N2 Carbine, Jezu, z jednym magazynkiem, cholerstwo głupie.
Z jednym?
Jednym! Czy ile tam?
Co jest?
Storm Kliman!
O kur...
Co?
Co?
W dół, chodźcie, spierdalamy stąd.
Świetnie se radzimy.
No nie możemy, chwila.
W dół powiedziałem, zaraz ten budynek się zawali.
Kłęch. Oj.
Co jest?
O Jezu.
Jestem.
Dobra, o kurwa, ilu wy tu ich zabiliście? W dół, panowie!
Już, bo nie mam z czym strzelać, muszę to wyrzucić. Kepyt! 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 Co się stało?
Łap mnie. Kepyt.
Dobra, pomóż im.
Kepyt.
Chodź tu, chodź.
Nie mogę, wsysał mnie, jestem...
Panowie, ten budynek zaraz runie.
Kurwa. Jestem piętro niżej.
Dobra, ja złażę. Walić was.
Dobra, trzymaj się.